Zapraszam Państwa do mojego świata. Do świata wideorecenzji filmowych, które pokazują się tutaj na moim kanale na YouTube, do świata podcastów na Spotify, na Google Podcast i na innych platformach podcastowych, gdzie można posłuchać zarówno tych recenzji, jak i na przykład mojej książki Kino Pasana, jak i innych produkcji, jak na przykład rozmowy z wybitnymi ludźmi. To są podcasty, które już w tej chwili można odsłuchiwać, ale będzie ich więcej. Będzie wśród nich także coś, co się niedawno zaczęło w moim życiu, a co od czasów Pereł z Lamusa sprawia mi najwięcej takiej wyjątkowej przyjemności, bo to są rozmowy w duecie. Tym razem te nasze duety nazywają się Tomato i rozmawiam z Marcinem Szczygielskim, który jest pisarzem, ale który jest przede wszystkim moim partnerem życiowym od trzydziestu prawie lat. Był czas, żeby się zsynchronizować, ale i tak głównie się spieramy. Tyle, że znajdujemy w tych naszych sporach wiele przyjemności i nie możemy się doczekać, żeby omawiać następne tematy z dziedziny kultury, filmu, literatury, ale nie tylko, bo mamy szerokie zainteresowania, różne zainteresowania i staramy się nie zamykać w jednej przegródce. Tomato także y, będzie można wkrótce y, odsłuchiwać jako podcasty, a już w tej chwili można oglądać na tym kanale na YouTube. Zapraszam też Państwa na seanse kinoterapii, które organizuję. To są takie seanse, gdzie razem oglądamy filmy, a po filmach dyskutujemy. I to dyskutujemy w taki sposób, żeby nie tyle oceniać film, który przed chwilą zobaczyliśmy, a raczej przyjrzeć się temu, co w nas poruszył ten film, gdzie nas dotknął i dlaczego w pewnych miejscach zareagowaliśmy silniej niż inni widzowie. Co to oznacza? W jaki sposób zostało odkryte w nas coś bardzo ważnego, wrażliwego, coś, co być może wymaga przyjrzenia się temu, bo skrywa jakąś zepchniętą do podświadomości tajemnicę. Mnóstwo różnych działalności, które dają mi wolność w tym zawodzie. Przez wiele lat w moim życiu y, pracowałem w różnego typu firmach, i państwowych, i prywatnych, i ciągle miałem nad sobą jakichś y, przełożonych. Y, Moim szczęściem było to, że w większości przypadków to byli światli przełożeni, ale nie zawsze tak było. Niemniej i ci światli, i mniej światli zawsze wiązali się z pewnymi ograniczeniami, z pewnymi, z koniecznością trzymania się jakichś zasad, trzymania się jakichś wyników marketingowych czy, czy wyników z pracowni badania upodobań społecznych. Krótko mówiąc, ciągle ktoś mi mówił, że to wolno, a tamto nie wolno. Nawet długo po zniesieniu cenzury, choć zaczynałem moją pracę w czasach, kiedy cenzura miała się jeszcze bardzo dobrze. I teraz uzyskałem wreszcie status człowieka zawodowo całkowicie niezależnego, całkowicie wolnego. Ale przyznaję szczerze, że nie byłoby tego, gdyby nie wsparcie państwa. Dlatego otworzyłem profil swój także na, w serwisie Patronite, gdzie zbierają się moi mecenasi, moi przyjaciele, którzy postanowili wspierać to, co w ramach tej mojej wolności zawodowej mogę jeszcze więcej zaproponować. No i w zamian ja im oferuję różne dodatkowe bonusy związane z dodatkowymi informacjami, dostępem do mojej książki, zanim zostanie ona opublikowana, z prezentacją ich nazwisk przy okazji recenzji publikowanych na kanale na YouTube, rozmów, uczestnictwa w rozmowach typu live w internecie, w zamkniętych rozmowach tylko dla moich patronów, a także w spotkaniach dla tych, którzy skorzystają z tej najwyższej formy wsparcia, także z, w spotkaniach osobistych i wspólnym pójściu do kina. Dużo jest tych możliwości, zarówno oglądania, słuchania tego, co robię, jak i wspierania tego, co robię i wspierania, no, rozszerzania moich y, działań, bo do, tu jest potrzebne dodatkowe studio, tam jest dodatkowy mikrofon, ten mikrofon, który jest nie dość dobry, potrzebne są dwa mikrofony dobrej jakości, lepsze oświetlenie i tak dalej, i tak dalej. To nie ma końca, ciągle coś nowego się dzieje. Ale jeśli Państwo są przekonani do tego, że to, co robię, jest ciekawe, to zapraszam do wszystkich moich działalności, ale także do odwiedzania mojego profilu na Patronite. Łatwo tam trafić, wystarczy w wyszukiwarce Patronite wpisać moje imię i nazwisko, Tomasz Raczek. No a w recenzjach warto także słuchać czystego dźwięku misy tybetańskiej, bo to jest mój stały element w tych recenzjach. Dlaczego? Przecież to nie ma nic wspólnego z recenzjami. No to jest taki mój rodzaj, wiem, amuletu może, a może rekwizytu. O, może raczej rekwizytu, który stał się już tradycją. I kiedy uderzam lekko w misę tybetańską, ona daje taki piękny, czysty ton.
I to jest rola kamertonu, czyli podaję ton czysty po to, żebym w czysty, niezakłócony i uczciwy sposób oceniał filmy. Zapraszam Państwa do mojego świata.